Ti, ti, ti.
A, nie, jestem spocona cała.
No i?
Jak lubisz?
Ahoj.
O, tam jakąś drogę widzę.
Uwaga, robię relację. Powiedzcie coś o tym, co się dzieje.
Patrz, jak się <laughs> lśni głowa Kamila.
Kamil, powiedz coś, Kamil. Czoło potem zroszone z wysiłku co niemiara. Dobrze jest, Kamil, nie podoba ci się fest. Może Agie coś powie.
Która?
Ty.
Ja?
No.
Nie mam siły.
Może drugie A G.
A idziemy dopiero czterdzieści minut.
Czyli ile jeszcze będziemy iść?
Godzinę.
Na pierwszy ten, a potem chyba jeszcze dwie, nie?
Kamilek, dojdziemy. A G, będzie coś z tego.
Z czego?
Będzie co... O, patrzcie, Gandalf. Szefie, dojdziemy? Już, już.
You shall not pass!
Ale poszło echem. Kierowniku, podaj raport sytuacyjny.
Jesteśmy prawie na szczycie.
Tak.
Od kiedy to jest kierownikiem?
A...
Halo.
No bo idzie pierwszy z kijem.
No i co z tego?
No to, czyli kieruje. Tak na szybko, żeśmy dom wybudowali. <laughs> O, Aga i Kamil, wyście dużo grali w Skyrima. To powiedzcie, czy to tak powinno wyglądać wszystko?
No jak ty oglądałeś u mnie Skyrima, to powinieneś wiedzieć.
No oglądałem, ale, ale to się łaziło tak...
Tak, i tutaj niedaleko jest sanktuarium, gdzie jest, kurde, kapłan smoczy.
Poczuć, było bardzo duże.
Kappa.
Kap smoczy kapłan. Aga sobie robi selfie.
Kierowniku, powiedz coś. A twoja twarz mówi wszystko.
Kolano, kolano.
Aga, może ty coś dopowiesz?
Jesteśmy w chmurze!
O, ja wam powiem, że pada deszcz i tam są chmury już na drzewach. E, zostawcie łapkę dla Agi. Uuu, wygląda całkiem strasznie.
Zajebiście.
Kurde, Aga, widziałaś taki film, co się dzieje w takiej mgle?
Tak.
To powiedz, co się dzieje.
Jak mnie zabijesz przed przyjazdem, to cię będę nawiedzać.
Na końcu najlepsze.
Ja myślę, że w przeciwieństwie do filmu na podstawie pana Stephena Kinga powieści, to tutaj wojsko po nas nie przyjedzie. Jest taki widok, jakby miał wydupić jakiś ten. Moi drodzy, patrzcie. Jak w Skyrimie, tylko że na żywo. Tam się czai coś pewnie, Aga, nie?
Jak to dziwnie wygląda.
Ech, kurwa, patrzcie.
A macie te książeczki?
Dojszliśmy.
Nie mam tylko mapę.
No bo są takie książeczki P T T K, nie?
Jak się z tym czujesz, A G?
Że można sobie wbijać na początki ze schronisk.
Zajebiście, gratuluję.
Kamil, tak wyglądasz tak średnio zadowolony.
To jakieś specjalne?
Tak, są specjalne w ogóle książeczki P T T K, gdzie można właśnie kupić, czy tam dostać.
He?
W...
Uwaga.
To w ogóle tam jest?
Wiem, że, ja wiem, że po mnie nie widać, bo ja lubię zjeść, nie?
Tak.
Generalnie.
Ej, ale jaja, patrz.
Tak jest.
Widzę, co tam, widzę. Baba się goła kąpie. Co my tu mamy? Rezerwat muncoł.
E, nie, on mieszka w Warszawie.
Niech będzie.
Patrzcie, ile koników.
Kurde, jak ten materiał nie będzie miał z pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń.
To będzie górski, górski vlog?
Tak.
A test, a test Jana.
Czekaj.
Aga, powiedz, daleko jeszcze?
Daleko.
Tak? Ba- bardzo daleko?
Chuj. No bo która jest?
O.
Jest za dwadzieścia pierwsza, a wyszliśmy dziewiąta czterdzieści pięć.
No ale my mamy bardzo słabe tempo i mieliśmy postoje, więc...
Czy ja wiem, czy słabe?
No słabe mamy tempo w porównaniu do tego, co jest na szlakach napisane.
Nie, to siedem kilometrów.
Gdzie?
To jak z Bytomia do Chorzowa. Jak na filmie nie będzie tysiąc łapek w górę, to nie wracam do domu. Wiesz, robimy checkpoint raport.
Ale tego, jak widziałam na zdjęciach, to były takie, nie?
Dobrze.
Kolano mi nie spada. Ała.
No ale patrz. Już prawie
Nie obiecane.
Ej, to już jest to, nie?
to już jest tamto.
No nie wiem.
Takie małe to.
Nie, jeszcze dwanaście minut.
Może zamknięte.
To chyba nie to. Kamera tego nie odda. Jak to wygląda. A wygląda... A właśnie tak. Coś się pali. Ktoś grilla robi chyba.
Nowa impreza, nie?
Takiego, du takiego dużego. No i teraz czemu nie wzywacie służb, że ogień jest zapruszony?
No bo skąd wiesz, że to ogień? Może ktoś pali papierosy.
Aha, no spoko.
Nie ma dymu bez ognia.
Może, może e-papierosa pali.
Aga, po, pokrzycz coś. Ja teraz tłumaczę, Aga się cieszy, bo tam jest dom z jedzeniem i z, no i w ogóle. Ka- Kamil się cieszy mniej, bo ma nogę do amputacji. Ja jestem tak trochę tak, trochę nie. <laughs>
No zejść.
Takie mają durne w godzinach, a nie w minutach. zero zero pięć H.
Aga, pokaż, jak się cieszysz, żeśmy doszli do
A, jedzenie!
tam właśnie, no. Patrzcie, jakim żeśmy szlakiem szli trudnym. Po tych kamieniach. Z Kamilowi to już nogę amputowali prawie, już ma wszczepa. Patrzcie, ale jakie widoki. Krowa nawet jest na dole. Tam jest taka mleczna, czekoladowa. Tam już są jakieś zalążki cywilizacji. Ja wam teraz przybliżę sytuację, czyli krowa. O, tu jest zoom, dużo zooma jest, razy sześćdziesiąt cztery. Jest krowa, wdupia trawę. No, pa.
Nie widzę, bo słabo słońce.
No, no, moi drodzy, polecamy taką zabawę, łażenie po górach, tylko jesteście zdrowi, silni, młodzi, My to już spełniamy warunek młodzi trochę tylko, bo resztę to już na pewno nie, nie? Aga, co pijesz?
Bo mama...
Soczek?
Dobry?
Yy, zajebisty.
Dobry pomarańczowy.
To dobrze.